Chwała Ci, Ojcze. Chwała Ci, Ojcze, że Ciebie mam. Ty w swojej dłoni trzymasz cały świat. Wszystko, co na tym świecie dzieje się, nie umknie Twej uwadze, o nie. Choć fizycznym wzrokiem nie widzę Cię, to swym działaniem pokazujesz istnienie swe. Gdy dajesz słońce, które świeci w dzień, i księżyc nocą, który niewielkim światłem świeci też. Największym darem, który dałeś nam, jest Twój Syn jedyny, którego posłałeś nam, by umrzeć za każdego, przelał świętą krew, by z tej ofiary mógł skorzystać każdy człowiek. On stał się drogą powrotu do Ciebie, mój Ojcze Święty, mój Ojcze w niebie. Przez Niego modlitwy docierają do Ciebie. Ty widzisz nasze zmagania tu na tej ziemi. Dziękuję Ci, Jezu, że wspierasz dnia każdego. Bez Ciebie by życie nie miało sensu żadnego. W Tobie moja siła i nadzieja ma. Ciebie się tylko trzymać w dobry lub zły czas. A Ty, Jezu, zawsze rozwiązanie dla mnie masz. Alleluja.